Słuchajcie, słuchajcie, wreszcie będzie Zedzol w kuchni. Seria. Nagrywana w formie vlogowej aparatem, mikrofonem wbudowanym w aparat audio. Tak, tak na spontanie, na luzie chcę ją zrobić. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Jest trochę pomysłów, tylko to będzie seria nieregularna. Nie, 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 nie. Te odcinki powstaną wtedy, jak będę miał zajawkę, ochotę, czas i warunki, by taki odcinek nagrać na spokojnie. Mhm. Mogą być częściej, mogą być rzadziej. Zobaczymy, pożyjemy. Więc zaczynamy. Cześć! Zedzol w kuchni. Zaczynamy. Dzisiaj sobie zrobimy placek z bananów. Może taka trochę mało zdrowa przekąska, ale smaczne. Tak, pokażę wam dzisiaj, jak coś takiego robię, bo na dzisiaj na to mam ochotę. Teraz czas bym wam zaprezentował wszystkie składniki. Banany już pokazywałem. Syrop klonowy będzie potrzebny. Proszek do pieczenia i mąka. Oprócz tego odrobina wody, ale to później zobaczycie. Ok, teraz jak to przyrządzić? Obieramy banany. Ja akurat teraz robię z dwóch bananów, przeważnie robię z jednego. Ale teraz już chcę z dwóch zrobić, bo muszę je wykończyć. Bo trochę tych bananów jeszcze zostało. Jak mamy je wrzucone, można sobie je troszeczkę o ręką je tak rozdrabnić. Jak to mamy zrobione, trzeba teraz je porządnie ugnieść. O, taka papka musi powstać z tego banana. Papeczka, o. Jak mamy tą papkę, to trzeba dodać troszeczkę syropu klonowego. Ja to robię na oko.
Jak mam dolany syrop, to teraz trzeba proszek dosypać. I tu jakby wam powiedzieć, z tym proszkiem jest troszeczkę teraz problem, ale przyjmijmy sobie, zaraz wam pokażę taką miarkę. O, mniej więcej tyle gdzieś tego proszku do pieczenia, bo ja to mniej więcej na oko sypię, a tutaj po prostu troszeczkę więcej, żeby to ładnie wyrosło. I teraz co robię? Wszystko ukręcam. Jest taka papka zrobiona, ja troszeczkę dolewam jeszcze wody, bo żeby to się ładnie wszystko nam usmażyło, żeby on nie był taki suchy. O, troszeczkę wody, to jest rzadsze teraz. I teraz jest sprawa, jak chodzi o mąkę. Mąki nie powiem wam, czy łyżkę, dwie wsypać, tylko pokażę coś wam zaraz. Robimy coś takiego. O, mniej więcej mamy zatka-, zakryty tą tutaj warstwę tego na wierzchu. I teraz sobie mieszamy to. O, już widzę, że to będzie wystarczająca liczba, ilość. O, no musi być mniej więcej ciasto tej gęstości, lepkości się zrobić. Więc pomału dodajemy, mieszamy. Tu nie ma mówić łyżkę, dwie, bo zależy jak będziecie mieli banany, zależy ile wody dodacie, ile syropu. To trzeba sobie po prostu samemu urobić. Ok, ciasto już jest przygotowane do smażenia. Smażę to w formie jednego placka na bardzo małym ogniu. Wiem, to trwa około dwudziestu minut do pół godziny z jednej i z drugiej strony, ale na tym to polega. Dzięki tej pod przykryciem temperatura zrobi swoje, proszek do pieczenia zrobi swoje i to będzie puszysty placek. Ja zrobiłem taką konsystencję, wy możecie zrobić delikatniej, yy, lżejszą konsystencję, mniej gęstszą odrobinę też można, on wtedy lepiej się rozrośnie, będzie jeszcze może bardziej puszysty. Ja lubię taki, jak teraz jest. Dobra, więc ja szykuję patelnię.
Ok, placek gotowy. Tak jak mówiłem, po prostu na małym ogniu pod przykryciem smażymy, sprawdzając, jak on się smaży. Przed przekręceniem widzieliście, jak on się fajnie z drugiej strony od góry też już ścięło ciasto, więc to tylko chodzi o przekręcenie i dosmażenie, żeby to było chrupiące, smaczne. Tutaj czasu wam właśnie nie mogę podać dokładnie, bo to różnie jest. Inaczej będzie na kuchni elektrycznej, inaczej na gazowej. Zaraz zobaczycie, na sam koniec zobaczycie po prostu już przebitkę z jak on się będzie na talerzu znajdował. Troszeczkę go jeszcze przypruszę cukrem pudrem i gotowy do jedzenia. Więc na razie cześć, pa, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co sądzicie o takiej formie, formie vlogowej tych odcinków. Szczerze mówiąc, bo mi to najbardziej pasuje, niż jakoś tam się specjalnie ze światłami rozstawiać, czy jakoś to specjalnie szykować. To jest pierwszy odcinek, jak wam się spodoba, będą kolejne. Tylko jak mówiłem na początku, przed intrem, takim informacyjnym ujęciu, one wejdą wtedy, kiedy będę miał jakąś tam czas, miejsce, sposobność to robić. Sam nie mieszkam, więc też muszę się dostosować do innych domowników. Pa!